I witam was teraz w kolejnym odcinku z oczywiście Turmoila. Jest to gra dosyć wciągająca, zyski mamy zrobione, jest jakaś stodoła powstała. Yy, o konie, okej, czyli ty jesteś od koni. Koniara tak zwana. Yy, dobra, idziemy do ratuszu. Póki co nie mam pieniędzy, więc yy, no, sami rozumiecie. I z tego co ja zazwyczaj warto właśnie teren inwestować, a potem dopiero ten. Kurczę, ja bym poszedł na zupełnie nowe tereny chyba, wiecie? Ja bym na nowe tereny poszedł. Tu może być dobre, ale ja pójdę na nowe, tak samo jak ten gościu. Mhm. Dużo ryzykownie. Yy, nie powiem, ale dobra, potrzeba, mam tak, mam trochę tysięcy, mam tak, osiem tysięcy, ale licznik. Co jest licznik? Sieci. Śledzi oni dzięki temu poręcznemu. Co? Dobra, nie wiem, to jest mi zbędne na razie. Warsztat. Warsztat prędkość, no ale potrzebuję dwóch tysięcy, w sensie za dużo, tylko banku. Yy, nie, fabryka. Jakieś zestawienia, no dobra. Fabryka. Mm, tu nic nie ma, dobra. Dobra, dwa tysiące bierzemy i lecimy. I lecimy, i lecimy. Ym. Dobra, szukajcie trzech, trzech ziomeczków. Bierzemy również um, to. Um, I to szukajcie, szukajcie ropy, tak? Mam nadzieję, że znajdziecie gdzieś szybko. Kurczę, dawajcie szybko, szybko, to jest wysoka. O, to już zaczęło spadać. Gdzieś tu będzie, mówisz? Kurde, zaczęło spadać, no co za ciecie głupie. No, dobra. Dolar, już po dolar, no da, ziomy. No to jest drugi tydzień już. Co ja kupiłem za ziemię? O Jezus, no. Typy. No. Co jest? No brawo, w końcu. To aż dwa. O, trzy nawet. Tutaj nawet bym, zary- tutaj nawet bym zaryzykował. Kurde, no. Tu jest. Gdzie ty lecisz? Dobra, od razu musimy to przyspieszyć. Dawaj, szybko, szybko, dawaj. No kasa, kasa, dawaj, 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 dawaj.
Dobra, pogrubiamy. Się pompuje szybciej. Szybciej oznacza więcej pieniędzy. No dawaj, dawaj, leć, leć, no pompuj, pompuj, pompuj. No co to ma być, halo, pół wozu, no typiarzu. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, teraz konie, teraz konie, szybko, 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 teraz będzie się to pompowało szybko, jest dobra cena, jest dobra cena, dawaj, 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 dawaj. To jest, jest zajebista cena. Pierdalać. Dobra. <gasps> Jakie źródło. Jezus Maria, to cena. Dawaj, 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 szybko posprzedajemy frajerom. Po najwyższej cenie, z dolar dwadzieścia. Dawaj, dawaj, mucimy, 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 szybko, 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 to Janusz z biznesu, dawaj, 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 dawaj. Druga też jest spoko cena w sumie. Więcej koni, więcej koni. Więcej koni, więcej koni. Dobra, silo zaraz potrzeb-, będziemy potrzebować. A na razie spoko. Dobra, więcej koni nie możemy. Zbiornik. Dobra, cena jest jeszcze spoko, ale... Um, czekaj, gdzie ten drugi cieć? Dobra, dawaj, dawaj, póki jest jeszcze dobra. Dobra, to, to mam w dupie już, o, zajebiście. Też mogłem nie pos-, no ale bez sensu zrobiłem. Mogłem szukać, jakbym wiedział, że jest takie małe. Dobra. Dobra. Tu! Ale dawaj, dawaj sprzęt, dawaj. Dobra, jest tanio już, już się nie opyla. I drugie wyschło. Yy, ciecia potrzebujemy. Dwóch nawet. Jezus Maria, to jest olbrzymie. To jest serio olbrzymie. Wiesz, że już nie mogę ulepszyć, nie? Dobra, mamy kwiecień. Yy, nie wiem, czy mogę. Nie wiem, czy mogę. Dawaj, dawaj. Dwóch cieci. Kurde, tanie, tanie jest. To jeszcze nie musimy wyssać.
Jak zrobię tak, w sumie tak mogę. O, dobrze zrobiłem, bo to jest tak duże. No, bo to jest sporawe. A chyba więcej nie ma. Dobra, bo już jest maj, ziomki. Jeżeli te ziomki w ogóle znikną, to znaczy, że nic tu nie ma. No. No by naprawdę nic nie było. A cena tu się podnosisz powoli. Tak wychodzi, jakby nic nie było. Zaraz będę musiał sprzedawać, ale lewa, lewa rośnie, lewa rośnie. Nic nie ma. Dobra, czekamy na wzrost lewego. Jeszcze, jeszcze. Dobra, napieprzać. Żeby też to zdążyć posprzedawać. Bo jeszcze trochę w silosach jest. Dawać, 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 ale będzie ładny zysk. Będzie ładny zysk, będzie ładny zysk. Oj, tak. No, ładnie, ładnie. No, nie wiem, czy nie, kurczę, nie zdążymy. Troszeczkę za późno chyba wysłałem. Chociaż może nie. Dobra, jak, wys jak wysłałem, jak wysłałem ich, to praktycznie wszystko wyczyściłem. Troszkę za późno. A to my nie znaleźli te ciecie. A to lamusy. Kurczę, nie, nie sprzedałem wszystkiego. Aż trudno. Tak myślę, że spoko, jedenaście tysięcy. Myślę, że i tak spoko na ich tle poszedłem. O panie, mistrz. Pięknie. Yy, bar. Dobra. Yy, jakieś oferty. Darnej. Mm.
Czym jakoś będziesz mieć... Nie, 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 nie. Nie, nie, nie chcę z tobą rozmawiać. Yy, tak. Głębokość. Tak, niech mi mierzą troszkę głębiej. Te krety na razie mi nic nie jest potrzebne, skanery też nie, dobra. Mm, tutaj też mi nic nie jest potrzebne. Ratusz, no ratusz, zaraz pójdziemy tutaj. Yy, konie ewentualnie. Ten licznik. Dobra, nie wiem co to jest, ale weźmiemy. Yy, weźmiemy aukcję terenu. Proszę, już jestem, jak widzicie. O, okej, mogę przewijać czas. Odkryłem tą funkcję. Mm, kurczę, głęboko jak na złość. O nie, najgorzej. Mm. Dobra, ale jest dosyć duże. Jeszcze cena rośnie. Oj tak, oj tak, to co byczki lubią najbardziej. Czas jest dłuższy. W ogóle swoją drogą miałem P S nadzieję na ziemię, więc ciekawe. Yy, tak, o, teraz mi się pojawiło dopiero, dobra. Dobra, zsij to szybciej, zsij to szybciej, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Dobra, bo jest dobra cena, serio. Dobra. Dwóje tutaj przyspieszamy. Tutaj też. Tutaj też, zdecydowanie trzeba przyspieszyć. I o Jezus, jest tak dobra oferta. Dobra, ale musimy też inne szukać. Dobra, przyspieszymy to sobie.
Dobra. Tu cena, cena trzyma. Dobra, ja bym na razie... Hmm. Hmm. Co tu zrobić? Hmm, nie mamy trochę miejsca. Ale już mi się teraz paliwo skończy. Tak strzelam. Kurczę, będziemy musieli liczyć na lepszą cenę. I ta już rośnie po prawej stronie. Dobra. Jeszcze chwileczkę poczekamy. Dobra. Kurczę, najgorzej. O, jest. Tu już wszystkich koni potrzebujemy. Kurczę, duże jest to źródełko, wbrew pozorom. No, po dolar pięć moglibyśmy sprzedawać nawet. Już dobra. Nie wiem w sumie, czy to nie ma. To jest sporawe. Hmm. Jakby gdzieś głębiej było, nie? Jezus, zero dwadzieścia pięć. Co za cena. Kosmosu. No matko, gdzie to jest? Tu jest. Jezus Maria, jak to jest ogromne. To jest ogromne. A już nie wiem, jak silosów kłaść, goddammit. Źle to troszkę rozplanowałem. Teraz myślimy jeszcze innego ciecia. <clears throat> Dobra, zaraz sprzedajemy. Dobra, tu. Dobra, nie może nie wszystkich. Tak z pięciu.
Dobra. Tak, bo zaraz może... Dobra. Dobra, tu nie tego. Kurczę, dobra. Czekamy znowu. Niestety trzeba będzie trochę rzeczy posprzedawać. Kurczę, musimy sprzedać po niższej cenie, bo już jest listopad. A chcę to wszystko zdążyć. No. Ojej, mamy za mało koni. Zdecydowanie za mało koni mamy. dwadzieścia tysięcy, no niby fajnie, niby fajnie, ale też tak. No innym też poszło niestety dobrze. Eee, porady burmistrza, dobra. Mm, porady burmistrza, dobra. Ile to kosztuje? dwadzieścia pięć, dobra. Kupmy z rury, nie muszę do nas złoża ropy, no tak. Mhm. Tutaj też kupmy. Eee, okej, z roku na rok, no dobra. Tutaj co? Ropa spompowana tak szybko, jak na to znajdziesz rurą. Pewnie się wszystkie rury są ulepszone. Okej. Jeśli widzisz ropę, to zajdziemy. Dobra. tysiąc dolarów za zdobycie całego złoża z ropy, okej. No tak, to już to wiedziałem. Yy, znaczy, to wszystkie porady wykupiłem. Yy, dobra. Koni potrzebuję więcej, zdecydowanie. Albo rozmiaru większego. O, tak. Mm, dobra. Ale wiecie co? Resztę zrobimy już w następnym odcinku, także ja wam póki co dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, pa, pa. Cześć.